Witam, Bartosz Wojcieszak, Bojownik Wolności. Poglądowo dzisiaj wejdziemy do salonu tatuaży, z którym jest związany syn mojego przyjaciela Ryszarda, więc zapytamy, co obecnie znaczy tatuaż, bo tatuaż ewoluował i zobaczymy, co proponują. Ja sam nie mam ani jednego. To jest, uważam, prywatny wybór, ale jeżeli już się tatuujesz, powinieneś być świadomy. I wchodzimy. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy.
Co tutaj u Państwa można dostać ciepłego?
Ciepłego. No wszystko co najlepsze, ale nie do jedzenia akurat. Tym razem można się wydziarać.
A do czego?
Można się wydziarać i to we wszelaki sposób, jak tylko pan chce.
Gdzie jesteśmy konkretnie? Bo nie wszyscy oglądają, więc gdzie tu konkretny adres, jakby Pani podała?
No to cóż, Dąbrowskiego 1, Katowice.
Mhm.
Zapraszamy, świeżutko otwarte studio. Właśnie dzisiaj mamy dzień otwarcia. Dzień otwarcia mamy naklejki, mamy w sumie promocyjne rzeczy, minus 50% na zapis tatuażu.
Do kiedy jest ta promocja?
Tylko 50% dzisiaj jest na zapis, a przez resztę tygodnia mamy 25% na tatuaż akurat.
Mhm. Jaki numer kontaktowy dla widzów?
Numer konta kontaktowy <laughs> właśnie prędzej.
Kontaktowy.
No można albo się tutaj zgłosić na Facebooka Kudłata Tattoo and Piercing, śmiało można pisać.
Mhm.
Albo dzwonić, wystarczy, że się wpisze w Google Kudłata Tattoo, od razu wyskoczą wszystkie potrzebne dane.
Kto tu jest głównym tatuażystą, że tak powiem?
No, jak sama nazwa wskazuje, no to włosy też zobowiązują. Akurat ja.
Myślałem, że to tak dla ściany, odwrotnie.
<laughs> Nie, tutaj ja jestem tatuatorką, to jest nasza główna piercerka Julia, która też robi świetną robotę. Precyzyjna, dokładna jak zwykle. No i obie sobie działamy w tym zakresie, próbujemy naszych sił w obrębie nowego studia. Także...
Jakie macie doświadczenia, bo każdy by chciał wiedzieć.
No właśnie, no to jest takie pytanie, które często gdzieś się powiela. No w moim przypadku powiedzmy, że działałam głównie na innym płótnie, czyli raczej na kartkach i na tradycyjnej formie, czyli obrazy, jakieś grafiki, bo studiowałam malarstwo na Akademii Sztuk Pięknych, no ale w pewnym momencie gdzieś to przestaje wystarczać i człowiek szuka innych rozwiązań, szuka innych płaszczyzn, więc w sumie skóra pomyślałam, że też będzie dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
I po zakończeniu studiów zaczęłam praktyki w Anka Tattoo. To jest studio, w którym również ukończyłam certyfikowany kurs. No i tam odbyłam parę miesięcy praktyk i stwierdziłam, że trzeba będzie zacząć coś swojego. Więc sobie tutaj działamy.
Czyli już parę tatuaży wykonanych?
No, parę naście, jak nie parę dziesiąt być może.
To takie pytanie, czy tatuażysta nie liczy, czy potem już po którejś tam przekroczeniu którejś liczby już przestaje?
Czy jeszcze raz może pan powtórzyć?
Czy tatuażysta nie liczy swoich prac, czy po przekroczeniu...
A, no to chyba już potem przestaje się liczyć, wie pan, bo to jest kwestia, no też co liczymy jako tatuaż, czy malutką dziarkę, która składa się z dwóch kresek, bo takie zamówienia również są, czy raczej troszkę większa realizacja na 12 godzin, nie? Bo i to, i to można zawrzeć do portfolio. Pytanie, na co się zdecyduje tatuator. Ja tutaj liczę raczej takie większe dziarki, ale nie myślę ilościowo, raczej zawsze przykładam no, taką pełną uwagę i jakość przede wszystkim, na tym się skupiam, a nie na ilości, nie?
Agata, bo mogę tak mówić, tak?
Śmiało, <laughs> tak najlepiej.
Albo Kudłata, bo salon tatuażu, więc chciałem zapytać, bo studiowałaś ASP, to czyli powiedzmy sztuki piękne, nie?
No, tak.
To chciałem się dowiedzieć, czym według Ciebie jest właśnie obecnie tatuaż, no bo zgodnie z prawdą to tatuaż trochę ewoluował, tak? Kiedyś to było dla wybranych albo przynależność do jakiejś grupy, albo tak zwana grypsera, a teraz według Ciebie?
Mhm. No dla mnie to jest każdy rodzaj sztuki, tylko po prostu na innej płaszczyźnie, tak? W tym wypadku mamy na skórze. To też jest forma sztuki, a nie jakieś namaszczenie albo skaza, jak niektórzy uważają, bo jest to również praca artysty, jest to jakiś projekt twórcy, który przekładamy po prostu na troszeczkę bardziej skomplikowaną formę. W tym wypadku ciało, które ma również wiele płaszczyzn, które nie należy do łatwych materiałów do pracy. I tak samo może się realizować artysta na tej płaszczyźnie, jak i na zwykłym płótnie. Także no, w dzisiejszych czasach w sumie tatuaż może mieć naprawdę wiele znaczeń. Nie tylko już kwestie symboliczne, bo ktoś może sobie wydzierać zwykły kwiatek albo jakiś bardzo malutki symbol bez większego znaczenia, nie? To już jest kwestia pewnego rodzaju przyozdabiania ciała. Niekoniecznie musi nosić za sobą jakąś ogromną symbolikę. I ja to rozumiem i też jestem otwarta dlatego na wiele propozycji. Nie przykładam stricte wagi do symboliki i znaczenia, bo to akurat można powiedzieć robię bardziej w obrazach, które na przykład możecie zobaczyć po tej stronie. One są troszeczkę bardziej skomplikowane, niejednoznaczne, ale przez to właśnie lubię się bawić tą sztuką i to próbuję też osiągnąć w tatuażu, ale jestem bardziej nastawiona na klienta i na jego potrzeby.
To teraz takie pytanie, bo powiedziałeś, że niektórzy mają jakiś taki mały, który praktycznie nie widać, może samych dla siebie. Jakie tatuaże najczęściej przeważają? Właśnie takie skryte, czy takie, żeby pokazać się?
No, szczerze mówiąc chyba bardziej skryte. Szczerze mówiąc chyba bardziej skryte, chociaż Myślę, że ludzie bardzo spontanicznie podejmują decyzje, co nie uważam to za coś złego, tylko bazują na takich gotowych projektach, które chcieliby koniecznie wykonać.
Tak?
A na przykład taka prośba z mojej strony do klientów, żeby troszeczkę bardziej otworzyć się też na warsztat artysty i tatuatora, który może zaproponować wiele rozwiązań, bo bardzo często przeważają takie motywy jak znaki nieskończoności, albo motywy na przykład w lesie z jakimiś wilkami, co na przykład rozumiem, że dla kogoś może nosić jakieś symboliczne znaczenie. I ja zawsze jestem otwarta na to, żeby wysłuchać historię danego klienta i razem wspólnie coś wypracować, jakiś nowy motyw.
Czyli takie motywy czasem często spotykane, tak jak w sztuce forma kiczu, tak? Można by powiedzieć, czy niekoniecznie?
Znaczy, tego tak bym nie ujęła, ale oczywiście ja jako tatuatorka też mam swoje ulubione motywy i troszeczkę mniej. Ale tak, z reguły to jest takie kopiuj wklej, no mogę tak powiedzieć niestety. Wielu Mhm.
A jeżeli ktoś przychodzi i nie ma sformułowanej gotowej koncepcji, to czy jesteś w stanie wykonać jakiś wzór od zera?
Jak najbardziej, właśnie do tego dążę i bardzo lubię też takie realizacje, więc jestem otwarta.
Czyli współpracujesz, czy też wtedy narzucasz jakiś szablon, czy jesteś otwarta właśnie na taką empatyczną, że tak powiem, empatyczny odbiór klienta jego potrzeb i wtedy mu coś doradzisz?
Tak. Znaczy ja zawsze właśnie staram się dodać coś od siebie, nawet jeżeli klient przychodzi z gotowym wzorem, który bardzo by chciał wykonać. I z reguły nawet wspomnę o paru aspektach, które moglibyśmy poprawić, albo zmienić, albo ujednolicić, albo zmodyfikować. Więc od siebie zawsze możecie liczyć na jakąś formę wsparcia albo na nowe formy też graficzne. Ja lubię bardzo dodawać coś od siebie, nawet w takich gotowych projektach. A jak ktoś chce porozmawiać o zwykłym tatuażu albo ma jakąś koncepcję, ale nie do końca wie, jak to ma wyglądać na papierze, czy co dopiero na skórze, no to też chętnie w tym pomogę.
Teraz takie pytanie, powiedzmy, dla kompletnego laika, nie? Bo niektórzy jeszcze, powiedzmy, się nie dziergali, że tak powiem w cudzysłowie, i się zastanawiam nad bezpieczeństwem. Co możesz na ten temat powiedzieć? Bo to też takie pytanie dla tych, którzy się obawiają, powiedzmy.
<laughs> No właśnie, no co do bezpieczeństwa, to ja zawsze mówię o zaleceniach też przedzabiegowych i pozabiegowych oczywiście. Jak tutaj ktoś zdecyduje się na tatuaż i bardzo by chciał przyjść, już go wykonać, to my również dajemy taką zgodę, gdzie rozpisane są wszystkie przeciwwskazania, skutki uboczne, zalecenia oczywiście.
Co może być takim podstawowym przeciwwskazaniem? Bo
Przeciwwskazaniem wszelkiego rodzaju choroby, prawda? No jeżeli ktoś ma poważne, no nawet już mówię w takich troszeczkę bardziej wyolbrzymionych formach, no ale no HIV albo jakieś wszelkie zmiany skórne, nawet jeżeli ktoś przychodzi przy zwykłym przeziębieniu, to również może być przeciwwskazanie. Nigdy nie wiemy, jak ta skóra zareaguje, także trzeba się odpowiednio przygotować, trzeba sobie zrobić też nawet takie testy przeciwalergiczne, jeżeli wiemy, że jesteśmy uczuleni na przykład na nikiel albo chrom, różne barwniki, które możemy znaleźć w tuszach. No i to są takie aspekty, o których warto pamiętać, I trzeba to dobrze przemyśleć, bo to jednak jest taki symbol, który zostaje do końca życia na naszym ciele i warto byłoby go zrobić u osoby, do której chcemy iść, dobrego tatuatora, który pracuje w danym stylu, który nam się podoba. No i mieć pewność, że jesteśmy też odpowiednio do tego przygotowani, zrobiliśmy wszelkie odpowiednie zalecenia, przebadaliśmy się. No i myślę, że to są takie rzeczy, które trzeba mieć na uwadze.
Tutaj <clears throat> druga koleżanka, jeszcze do ciebie wrócimy. Na pewno rekomendacją dla mnie, jeżeli bym się zdecydował, to by było to, że studiowałaś, że tak powiem, sztuki piękne, więc...
Mam nadzieję, bo to gdzieś widać ten warsztat również w tatuażu, mam nadzieję.
Ale tylko jeszcze taka kwestia, czy poznałabyś swoje tatuaże zrobione na kimś, czy zaznaczasz jakoś takie, tak jak powiedzmy technika miecza, że niektórzy samurajowie na podstawie cięć poznawali?
Nie, no tak, ja myślę, że poznałabym. Zresztą no, takie rzeczy się chyba pamięta do końca życia, nawet jeżeli tych klientów jest dosyć sporo, no to tak, jak najbardziej, no, jak najbardziej.
Czyli poznałabyś swoją pracę, jak tu ktoś przyjdzie. No to też jest dla mnie czymś pozytywnym, tak jak mówię, czyli nie idziesz, że tak powiem, w taką produkcję maszynową.
Nie, nie, to nie jest właśnie wartość, do której dążę, więc...
I tu druga koleżanka, co możesz zaproponować tutaj gościom?
Ja mogę zaproponować kucie. <laughs> Tak, więc
Kucie? Czyli kowalstwo artystyczne.
<laughs> przeróżne kolczyki, piercing. I tak, ja się tym zajmuję w sumie od roku. Skończyłam kurs też tu w Katowicach, Matka cię zabije i tak i praktykowałam sobie w domu.
Pamiętasz swoje pierwsze...
Swojego pierwszego klienta?
Tak, i gdzie to, w sensie na której części ciała to było kucie i co to takiego, jak reagowałeś? Czy miałeś asystę, czy od razu na szerokie wody?
Tak, pamiętam swoją pierwszą klientkę i to był zwykłe przekucie ucha, bo to od tego się zawsze zaczyna jako piercer.
Czyli ucho też podpada normalnie pod to, tak?
Tak, oczywiście. No, więc tak i myślę, że akurat ja bym może miała problem rozpoznać swoje prace, bo jednak to wszystko jest potem, no jednak to nie jest jak tatuaż, nie? Więc tak.
A takie najtrudniejszą swoją pracę, jakbyś powiedziała, w jakim miejscu i czy się bałaś też wykonując, czy klient cierpi, jak to wygląda?
Tak. To jest przekucie bri się nazywa tutaj i pierwszy raz go wykonywałam. Troszeczkę się bałam, bo jednak to jest takie miejsce, gdzieś tam też na środku twarzy, więc tak, ale wyszło mi super, więc nie boję się w sumie żadnego przekucia.
Nikt nie ucierpiał, tak?
Nikt nie ucierpiał, nie. <laughs>
Czyli to była twoja najtrudniejsza?
Bym powiedziała, no tak, jak na pierwsze razy to tak.
Jakieś takie...
A tu czy też pomagasz coś doradzić, czy po prostu zazwyczaj z twoich praktyk ktoś przychodzi z gotowym, na przykład chce nos, czy chce język?
Mhm. Zwykle tak jest, że ktoś umawia się już na przekucie, które mu się podoba, ale często podsyłają mi na przykład zdjęcia swojego ucha i pytają się, jakie tam kolczyki bym na przykład im doradziła, nie? Żeby zrobić taką całą kompozycję.
W ten sposób.
Tak.
Ale teraz jeszcze taka kwestia, czy na przykład siebie samą, że tak powiem, też sobie robiłaś jakieś kłucie, że sama, czy też po prostu korzystasz wtedy z kogoś?
Korzystam wtedy z innego piercera, że tak powiem, bo jednak samego się przekuć psychika nie pozwala. <laughs> Zależy też jakie przekucie, ale no jest to ciężkie, plus jednak wtedy nie ma precyzji, no bo nie widać kątów prostych tak dobrze, nie?
Psychika nie pozwala.
Jak się samemu chce się kuć.
A najdziwniejsze twoje, że tak powiem w cudzysłowie, kłucie? Najdziwniejsze albo po prostu takie najbardziej wymagające oprócz tej brwi?
<clears throat> O Jezu, najdziwniejsze? Chyba nie ma takich.
Nie ma.
Nie, nie.
Propozycje raczej były, ale
Były propozycje ciekawych przekuć intymnych, ale nie były wykonane, więc nie powiedziałabym, że były jakieś dziwne lub nie, takie, które nie wyszły.
A nie były wykonane, ponieważ odmówiłaś, czy ktoś zrezygnował, czy...
Odmówiłam dlatego, że nie miałam jeszcze, że tak powiem, takiej przyjemności tego wykonywać, więc skoro, że tak powiem, nie czuję się w tym komfortowo i tego nigdy nie robiłam, to po prostu przed jakimś szkoleniem wcześniejszym wolałabym tego nie robić.
No to bardzo dobrze akurat świadczy chyba. W jakich godzinach będzie salon czynny, czy codziennie? Jak to wygląda?
Od 10 do 20.
możemy tak powiedzieć. To zależy też od zapisów. Generalnie jesteśmy otwarci i jesteśmy w stanie się dostosować do klienta. Jeżeli ktoś chce przyjść wyjątkowo wcześniej albo wyjątkowo później, to też jesteśmy na to otwarci i można śmiało z nami się dogadać we wszelkich tematach.
Dokładnie.
Czyli dwie specjalności, tatuaż i piercing, tak?
Tak.
Fachowo nie wiem, czy wymawiam.
Dobrze jest, dobrze jest.
To jeszcze tutaj do Agaty, a twój najdłuższy tatuaż, powiedzmy, ile czasu wykonane taki jakiś większy wzór, jak powiedziałeś, że na przykład jesteś za takimi, to jak to wygląda, czy to się jednorazowo, powiedzmy, ktoś chce całe plecy?
Najdłuższy? A kurczę. Można oczywiście na jedną sesję się umówić na 10-12 godzin, ale no to trzeba też brać pod uwagę i znać swoje możliwości bólowe, bo ludzie tutaj różnie reagują na takie rzeczy. No ale myślę, że na raty, no to można powiedzieć, że właśnie akurat nam zeszło tak z 15 godzin. To może nie jest jakiś wyczyn, bo wiem, że są tatuatorzy, którzy śmiało dziarali niektóre rzeczy po 24 nawet i to bez przerwy. Ale no ja jestem zdania jednak, że tutaj zdrowie klienta jest najważniejsze i czasem lepiej odpuścić i zrobić coś na kolejnej sesji.
Jeszcze takie pytanie techniczne, bo na pewno też niektórzy, powiedzmy, laicy jak ja. Jak ktoś po prostu ma, dajmy na to jakąś wagę swoją słuszną, powiedzmy 100 kilo, a nagle zejdzie jednak do 80. Co się dzieje z tatuażem, powiedzmy na ramieniu albo na plecach?
No trzeba to brać pod uwagę, że niestety no skóra oczywiście Sami pewnie, jeżeli mieliście taki przypadek, że ktoś z Was wyjątkowo schudnął z większej wagi, no to ta skóra się staje obwisła i nie da się ukryć, że jest dosyć wiotka. W tym wypadku nie wiem, czy zalecałabym w ogóle robić tatuaż mając nadwagę, bo to również jest jakieś większe przeciwwskazanie. Ale też generalnie, jeżeli wykonuje się tego typu zabieg, no to trzeba mieć na uwadze, że czy to uczestnicząc w siłowni, czy w ogóle wykonując sport, no ten tatuaż może się z czasem rozciągać, bo automatycznie no, na przykład mięśnie nam rosną, albo my też jako ludzie się zmieniamy. Więc ten kształt może się troszeczkę zniekształcić i no, w tym wypadku na przykład osoby otyłe raczej no, nie zalecałabym, aby tatuować.
A w drugą stronę? Jak ktoś chudy i nagle strasznie przytył?
No to trzeba brać pod uwagę, że oczywiście ten wzór się może rozciągnąć.
Ale da się wtedy przeprawić coś, jakieś takie korekty?
No potem, jeżeli byłby to gwałtowny wzrost do wagi naprawdę takiej ekstremalnej i ta osoba znowu by schudła, no to ten tatuaż no, byłby wiotki, źle by to wyglądało, no bo skóra automatycznie się staje wiotka, prawda?
Mhm.
Więc tutaj chyba nie ma takiego dobrego rozwiązania, no zawsze są jakieś konsekwencje i to trzeba brać pod uwagę.
A czy jak ktoś przychodzi do ciebie i czuje, że jest taki emocjonalny trochę i nie ma jeszcze sprecyzowanej i nagle mówi, a róbmy to, czy zalecasz, czy wykonujesz to, czy zalecasz mu, żeby się trochę wstrzymał? Powiedzmy, bo nagle zmieni mu się koncepcja. No, nawiązuję tutaj do takiego jednego ze słynnych tatuaży, że podobno Majdan miał wytatuowaną Dodę, a potem jak się z nią rozstał, przerobili to na Indianina. <laughs> Czy tak?
No ale to się nazywa kreatywność tatuatorów, nie? Też tak można. Ale nie, ja z reguły oczywiście jak ktoś przychodzi, to omawiam najpierw wstępny projekt i koncepcję, żeby no też mieć pewność, co ta osoba dokładnie chce.
O to pytam właśnie.
Tak, raczej to jest też taka moje główne zalecenie dla wszelkich klientów, żeby najpierw przedyskutować projekt, no bo pamiętajmy, że to jest coś, co zostaje na całe życie i nie chcielibyśmy zrobić czegoś pod wpływem emocji bardziej.
No właśnie chciałem zapytać, całe życie, czy też można potem coś wybawić? Słyszałem,
No nie, to są teraz sposoby na laserowe usuwanie, więc myślę, że jakby się oprzeć, no to wszystko się da, prawda? No to tylko po co, nie? Bo to potem zostają blizny, potem nie wygląda to zbyt estetycznie, no i bólowo jest to naprawdę bardzo ciężkie do przeżycia. Już mówię o samym zabiegu laserowego usuwania. Bo tatuaż to kwestia też miejsca, kwestia możliwości fizycznych, zależy od człowieka.
czy właścicielka, że tak powiem, i tatuująca sama ma jakieś tatuaże, którymi chciałaby się pochwalić?
<laughs> No właśnie paradoks jest taki, że jeszcze nie. Jeszcze nie. Mam malutki robiony właśnie pod wpływem emocji, bardziej handpoke'iem akurat z koleżankami, ale to nie będę pokazywać, bo nie ma się czym chwalić.
Mm.
Ale to jest właśnie takie ostrzeżenie dla ludzi, żeby sobie nie robić czegoś pod wpływem chwili, tylko raczej dobrze przemyśleć temat i iść do kogoś wyspecjalizowanego w tym <laughs> temacie. No.
Czyli nie wiem, tutaj mamy pierwszy gość, który się odważy. <laughs>
Czekamy w kolejce na razie.
Czekamy w kolejce.
To jeszcze pokażemy te obrazy i tak jak mówię, jeżeli ktoś chce, ja akurat póki co nie mam, na razie sobie nie wyobrażam, ale jeżeli już miałbym robić, no to dobrze to świadczy o tym, dla mnie przynajmniej, że Akademia Sztuk Pięknych,
Jest baza do tego, tak.
tak, że tak powiem, sztuki wyższe. To poglądowo Bartosz Wojcieszak, Bojownicy Wolności Sosnowiec. Dziękuję i w razie czego zapraszam tutaj do fachowej obsługi. Chyba że Rysiu sobie uszy przekujesz. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.